Cześć, jestem Bart i w tym odcinku poznacie następcę, moim zdaniem najlepszego drona dla początkujących operatorów. Intro! D J I Mini dwa ma w sobie to, co najlepsze z jedynki, plus kilka pozytywnych zmian. Producent pozostawił nam jednak lekki niedosyt. Jaki? Zacznijmy od podstaw. Mini dwa jest wciąż bardzo małym dronem, który możemy zabrać ze sobą w zasadzie wszędzie, nawet w bagażu podręcznym. Cztery ramiona wyposażone są w wymienne śmigła, więc jeśli się uszkodzą, a mi się to oczywiście zdarzyło przy pierwszym oblatywaniu, jak zderzyłem się z budynkiem, to bez problemu je wymienicie na zapasowe, które są dołączone do zestawu. Fajne jest to, że w zestawie producent dodał od razu odpowiedni śrubokręcik do tak małych śrubek. Śmigiełka pakowane są parami, na folii znajduje się instrukcja, gdzie należy je zamontować. To jest bardzo ważne, lepiej, żeby się nie pomylić. Obudowa jest wykonana z szarego plastiku, który jest bardzo elastyczny, a przez to wytrzymały. I to też potwierdzam, bo obudowa przetrwała upadek na beton.
Wake the f up, samurai. We have a city to burn.
Waga tego drona z włożoną kartą pamięci i akumulatorem to wciąż dwieście czterdzieści dziewięć gramów. Spowodowane to jest regulacjami prawnymi, które pojawiły się w zeszłym roku. Jeśli chcecie wiedzieć, jak obecnie regulowane są loty bezzałogowców, to w opisie macie link do artykułu, który na bieżąco jest update'owany i na bank się Wam przyda. Wracając do obudowy, z przodu mamy trójosiowy gimbal z kamerą, który jest niezbędny, gdy chcemy mieć płynne, nieporuszone ujęcia, a dron zmaga się z wiatrem. Jego praca jest bardzo dokładna, bo zachowuje odpowiedni poziom nawet przy ostrych przechyłach drona. Z tyłu widzimy gniazdo na wyjmowany akumulator o pojemności dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt miliamperogodzin, slot na kartę microSD i wreszcie gniazdo U S B typu C do ładowania. Akumulator został pomniejszony względem poprzednika, ale jest za to wydajniejszy, bo pozwala maksymalnie na trzydzieści jeden minut lotu. Z dołu mamy zestaw czujników, czyli kamerkę i dwa czujniki na podczerwień, dzięki którym dron utrzymuje pozycję i na przykład przy automatycznym lądowaniu ocenia, czy podłoże jest bezpieczne. Jeśli nie, to pozostaje w zawisie, aż manualnie nie pokierujemy go na bardziej płaski teren. Tyle w teorii. Tak naprawdę raz na dziesięć przypadków dron uzna za bezpieczne wylądowanie na skrawku świeżo zaoranego pola albo na krzaku, więc bądźcie czujni. Czarne zaślepki, które widzicie na obudowie, to atrapy. Dron wciąż jest bez antykolizyjnych czujników. Tutaj zdania są podzielone, bo niektórzy uważają, że takowe są niepotrzebne, a moim zdaniem zawsze takie dodatkowe zabezpieczenie się przydaje, zwłaszcza gdy dopiero zaczynamy przygodę z lataniem. Dronem sterujemy za pomocą nowego kontrolera. Teraz wygodniej się go trzyma, plus łatwiej zamontować na nim nasz telefon.
Nowością są też aluminiowe drążki. W poprzedniej wersji były plastikowe, teraz jest bardziej premium. Każdorazowo trzeba je zdejmować i zakładać na nowo, więc łatwo je zgubić. Jeśli tak się stanie, to spokojnie. W pudełku znajdują się zapasowe. Co do samego pada, mam w zasięgu palców wszystkie przyciski i bardzo przyjemnie się z niego korzysta. Na pewno wygodniej niż z poprzednika. Zanim zacznie się zabawa, wystarczy jeszcze zainstalować aplikację D J I Fly, która jest prosta w obsłudze i dosyć intuicyjna, chociaż brakuje jej pełnego spolszczenia. Dużą pomocą jest spora liczba tutoriali. Zanim zaczniecie latanie, to koniecznie obejrzyjcie wszystkie. Przy recenzji poprzednika polecałem zainstalowanie apki Drone Radar. Teraz też uważam, że nie zaszkodzi, ale nie jest konieczna, bo w D J I Fly też mamy mapę z zaznaczonymi strefami, gdzie możemy latać. W każdym razie warto mieć z tyłu głowy to, że w zależności od tego, gdzie mieszkacie, może być tak, że musicie wyjechać za miasto, aby w spokoju, no i bez przypału polatać swoim dronem. Mini dwa porusza się w trzech trybach. Tryb normal, czyli wypośrodkowany pod względem dynamiki lotu tryb poruszania się dronem. Tryb sport, dzięki któremu nakręcimy bardziej dynamiczne ujęcia, z tego względu, że dron lata szybciej i żwawiej reaguje na ruchy drążków. I mój ulubiony tryb Cine, Cine albo Cine, w którym dron wykonuje bardziej spowolnione i płynne ruchy. To, co wciąż jest największym bajerem w tym dronie, to tryby automatyczne, w których dron sam wykonuje manewry, których efekty końcowe są po prostu fantastyczne. Są to po kolei Dronie, w którym dron powoli oddala się od nas, unosząc do góry, a po osiągnięciu wybranego przez nas wcześniej pułapu powróci na swoje miejsce. Tryb Rocket, w którym dron pionowo wzniesie się nad nami. Tryb Circle, w którym dron nas okrąża na tej samej wysokości. Tryb Helix, w którym dron jednocześnie będzie nas okrążać i wznosić się do góry. I Boomerang, w którym dron pokona owalną drogę powietrzną, po prostu jak bumerang i do nas wróci. Jak sami widzicie, nie trzeba już być profesjonalistą, aby nakręcić naprawdę fajne i ciekawe ujęcia. Filmy nagramy nareszcie w jakości cztery K, ale z trzydziestoma klatkami na sekundę. Dalej mamy rozdzielczość dwa i siedem K, a dopiero w tysiąc osiemdziesiąt p mamy możliwość ustawienia większego klatkażu. Co do jakości filmów, to osobiście jestem z nich bardzo zadowolony. Są ostre, z ładnym odwzorowaniem kolorów. Czasem automatyka nie do końca radzi sobie z ekspozycją, dlatego lepiej ustawić ją samemu w ostrym słońcu i zablokować. Dronem możemy też robić dwunastomegapikselowe zdjęcia, które wciąż pozostają na poziomie średniej półki smartfonów. Tutaj wiele zależy od panujących warunków oświetleniowych. Zdjęcia zapisywane są w formacie J P G lub w RAWie, co jest nowością w tej wersji. Co do zasięgu drona, to dzięki nowej technologii o nazwie OcuSync dwa zero uległ znacznej poprawie. Producent deklaruje zasięg nawet sześciu kilometrów, Ale prawda jest taka, że to wszystko zależy od miejsca, w którym latamy. W mieście, gdzie jest sporo anten, a przez to zakłóceń, zasięg może wynieść kilkaset metrów. W dziczy zaś polatamy do około dwóch kilometrów, zanim pojawią się komunikaty o problemach z połączeniem. Pytanie, czy jest sens latać dalej, bo powiem Wam szczerze, że ja bym nie ryzykował, tym bardziej, że większe ptaki lubią atakować tego malucha. W razie problemów dron potrafi sam wrócić na miejsce startowe, służy też do tego odpowiedni przycisk na kontrolerze, ale na przykład przy uszkodzeniu śmigiełek dron zaczyna sam lądować gdzie popadnie, więc lepiej trzymać go w zasięgu wzroku. Po nakręceniu kilku ujęć możemy łatwo je zmontować w jeden materiał, dodać muzykę i napisy. Robimy to w tej samej aplikacji i jest to banalnie proste, tym bardziej, że mamy dostęp do wielu szablonów, które od razu mają muzykę. Zobaczcie kilka najciekawszych dzieł stworzonych w apce D J I Fly.
向往的远方，精彩的世界，有多少人想要，又有多少人敢要？
Na samym początku tej recenzji wspomniałem o lekkim niedosycie, jaki odczuwam wobec tego drona, a więc chodzi mi o tryb śledzenia, a w zasadzie o jego brak. Może doczekamy się go przy okazji trzeciej wersji tego drona. Najlepiej by było, gdyby nowa wersja miała też od razu czujniki antykolizyjne, bo wtedy tryb śledzenia ma największy sens. W każdym razie producent zapewne będzie nam dawkować kolejne fajne bajery, zanim doczekamy się totalnie kompletnej wersji tego malucha. Chociaż byłby to strzał w stopę, bo już nikt nie potrzebowałby droższych wersji. Okej, podsumowując dzisiejszy odcinek, zaczynam od zalet D J I Mini dwa, a są to kompaktowe rozmiary, ulepszony, wygodny kontroler, trójosiowy gimbal, filmiki nawet w jakości cztery K, bardzo łatwe sterowanie dronem, tryby automatycznych nagrań, świetna aplikacja D J I Fly, nawet do trzydziestu jeden minut na jednej baterii. Za minusy muszę uznać brak czujników antykolizyjnych na obudowie, zdjęcia czasem pozostawiają wiele do życzenia, wciąż brakuje trybu śledzenia. I to tyle na dziś, a teraz subskrybujcie, lajkujcie i napiszcie w komentarzu, czy lataliście kiedyś dronem, a może macie taki sprzęt w domu. Dajcie znać, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!